W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, mój Zbawicielu, Tobie nieobce są moje zmartwienia i kłopoty. Dziś kołaczę do bram nieba, tylko w nim szukając pociechy i ratunku. Proszę, pozwól wszystkim świętym modlić się za mnie, wspierać mnie i pomóc w tym, co przeżywam. Matko Najświętsza i Święty Józefie, Wy stworzyliście najlepszy dom dla maleńkiego Jezusa. Byliście dla Niego najlepszymi świętymi rodzicami. Błagam, zaopiekujcie się dziś i mną, tak jak dzieckiem, które bardzo potrzebuje opieki. Proszę, działajcie w mojej sprawie i wspierajcie mnie swoją mądrością. Potężni archaniołowie i wszyscy aniołowie pańscy, Wy zawsze wykonujecie Boże polecenia. Nie lękacie się zła i żadnej z sił ciemności. Błagam, wyprowadźcie mnie z tego życiowego mroku i naprostujcie moje życiowe ścieżki. Proszę, dodajcie mi odwagi i prowadźcie do rozwiązania mych problemów. Święci prorocy, apostołowie i wszyscy święci Kościoła. Wy całe swoje życie zawierzyliście Bogu. Mimo przeciwności nigdy nie zwątpiliście w Jego plany. Błagam, módlcie się dla mnie o prawdziwą wiarę, która pozwoli mi przeżyć każdą trudną chwilę w pokoju duszy. Proszę, dodajcie mi nadziei na każdy dzień. Panie Jezu Chryste, Tobie i wszystkim świętym zawierzam wszystko, co mnie dotyczy, głęboko wierząc w Boże miłosierdzie. Niech czuwa nade mną niebo. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!